Cześć! Gdzie najlepiej wybrać się na wycieczkę? Tam, gdzie jest blisko, są piękne widoki, jest spokój, wspaniała natura, gdzie miejsce jest łatwo dostępne i przede wszystkim jest tanio, a najlepiej za darmo. I dzisiaj zabieramy Was w miejsce, które spełnia wszystkie te wymogi, a mianowicie na Białą Górę. Biała Góra jest rozległa, więc możecie tutaj dotrzeć z wielu stron. Ale my polecamy Wam dojechać od strony Zamościa i zostawić samochód na końcu asfaltu. Dla turboleniuchów, którzy wjeżdżają bryczkami na Morskie Oko, jest też druga opcja dostania się na Białą Górę. Możecie tutaj po prostu wjechać samochodem, prawie na sam szczyt. Ale czeka na Was jedna niespodzianka, a może nawet problem. A chodzi o samą nawierzchnię Białej Góry, która w letni lub zimowy dzień jest twarda i stabilna, ale wystarczy kilka kropel deszczu, aby zamieniła się w błoto, po którym ciężko jest wejść, a co dopiero mówić wjechać. Nie tylko samochodem możecie wjechać na Białą Górę, bo jak widać często wybieranym środkiem transportu jest też rower, a warunki dla rowerzystów są tutaj świetne. Jest jeszcze jeden sposób, aby dotrzeć na Białą Górę. Prowadzi tutaj ułański szlak konny. Ale żeby w pełni z niego skorzystać, potrzebujecie mieć konia. Prowadzą też tędy trasy ekstremalnej drogi krzyżowej. My byliśmy tutaj w nocy i dlatego nie pokazaliśmy Wam tej kapliczki, ale jest tutaj. A nawet są dwie. Jedna na początku dojścia na górę, a druga prawie przy jej samym szczycie. Na górę prowadzi też zielony szlak imienia Władysławy Podobińskiej, który prowadzi z Zamościa aż do Suśca. Szlak ma długość aż pięćdziesięciu sześciu kilometrów. Zbyt wielu takich oznaczeń niestety nie znajdziecie, ponieważ na górze nie ma drzew, więc nie byłoby gdzie ich namalować. Po chwili docieramy do kolejnej kapliczki, a za mną znajduje się już ostry zjazd do miejscowości Lipsko-Polesie. Czy to już koniec Białej Góry? Absolutnie nie. My idziemy dalej, aby pokazać Wam najładniejsze widoki stąd się rozciągające. Myślę, że każdy informatyk bardzo dobrze kojarzy taki krajobraz. I pomimo tego, że obrazy nie mają dźwięku, to w głowie wyraźnie słychać odgłos uruchamianego systemu Windows X P. Widać stąd jeszcze jedną rzecz, której nie możemy Wam pokazać, bo jest to obiekt militarny. Aktualnie znajduje się za moją głową. To taka biała bulwa, która wystaje z nad czubków drzew. Tak naprawdę to natowski radar, który broni naszej wschodniej granicy.
Nieważne jak dotrzecie na Białą Górę, jeśli będziecie tutaj w maju, i tak będziecie mogli podziwiać jej największą ozdobę, czyli ciągnące się w dal pola rzepaku. A wiecie, czym tak naprawdę jest rzepak? To kapusta, a właściwie jedna z jej odmian. Natomiast nie te piękne żółte kwiaty są tutaj najważniejsze, ale nasiona, które z nich powstaną. Zawierają one aż pięćdziesiąt procent tłuszczu. Rzepak wykorzystywany jest przeważnie na trzy sposoby. Do produkcji oleju rzepakowego, który często kupujemy w sklepach, do produkcji biopaliwa, które też jest coraz częściej wykorzystywane, ale również rzepak jest rośliną miododajną, który uwielbiają nasze polskie pszczoły. A pszczelarze stawiają ule pomiędzy polami rzepaku, aby pszczoły mogły go wyprodukować jak najwięcej. Te piękne żółte kwiaty kwitną tylko jeden raz w roku, dlatego mnóstwo osób chce sobie zrobić zdjęcia w rzepaku. I stąd wzięły się rzepakary, które wchodzą w szkodę, niszcząc uprawy rzepaku. A przecież ludzie z tego żyją. Ale rzepak potrafi się bronić. Jego kwiaty są lepkie i kleiste i bardzo brudzą ubrania. Więc zbroje rzepakar po takiej sesji nadają się do wyrzucenia albo do solidnego prania. Na rozdrożu, mając kapliczkę za sobą, idziemy drogą prosto, aby odnaleźć szczyt Białej Góry. W pewnym momencie trzeba się pilnować, bo taką drogą wchodzimy w pola. Po chwili docieramy na południowy stok Białej Góry. To stąd rozpościerają się świetne widoki na Roztocze i stawy na Topornicy. To dobre miejsce, żeby na chwilę usiąść, odpocząć, podziwiać widoki albo zrobić mały piknik. Aby dotrzeć na szczyt, musimy pójść miedzą albo takimi śladami po maszynach rolniczych. W ten sposób nie zniszczymy upraw i nie zdenerwujemy rolników. Za mną znajduje się kamień geodezyjny. Może tego nie widać, ale już za chwilę będziemy na szczycie. Są one elementem osnowy i pomagają geodetom precyzyjnie określać wielkość każdej działki. To właśnie ten kamień geodezyjny, na którym stoję, wyznacza szczyt Białej Góry, która ma wysokość dwieście siedemdziesiąt metrów nad poziomem morza. To stąd rozpościerają się przepiękne widoki na Roztocze, Zamość i rozciągające się dookoła pola rzepaku. Do zobaczenia w kolejnym niezwykłym miejscu.